Witam wszystkich. Przygotowanie miejsca pod tokarkę. Pod konkretną tokarkę TUB 32. No i jak ja to zrobiłem? Znaczy tak, w dokumentacji techniczno-ruchowej jest informacja, że jeżeli posadzka jest wystarczająco gruba, to nie musimy robić tych fundamentów tutaj. U mnie jest wystarczająco gruba, jeszcze na podbudowie gruzowej, także nie ma takiej konieczności, ale jaki jest cel tego po prostu tutaj tej wylewki? Chodzi o to, że od środka uchwytu do podłoża jest 110 cm i jak ja mam 1,86 m, jak ja się tak przymierzałem do tego, to po prostu bym się musiał ciągle garbić przy tej tokarce. Centralnie do koła, które przesuwa suport do podłogi, jest 950, 95 cm. Jak się tak próbowałem, to bym musiał w bardzo niewygodnej pozycji pracować, która, no wiadomo, po godzinie czy dwóch człowiek jest zmęczony bardzo. I tak metodą prób i błędów dobrałem sobie, że musiałaby być gdzieś 15 cm wyżej, wtedy dużo, dużo bardziej bym podniósł sobie komfort pracy. Dlatego tutaj zrobiłem takie podstawki. 15 wysokie, żeby się przykleić do pierwotnego podłoża, to tam w rogach 4 sztuki szpilek i piąta na środku. Włożyłem je na kotwy chemiczne i do tego po prostu dałem dosyć takie gęstawe zbrojenie z dziesiąteczki. Tam to powypierałem, żeby to, wiadomo, banany się nie zrobiły. I zamierzam to zalać. <clears throat> Człowiek, który jest dla mnie autorytetem, jeśli chodzi o obrabiarki, powiedział mi, że powinna być co najmniej odsunięta 50 cm od ściany. No i on ma całkowitą rację, bo jakby coś nam się działo, to po prostu jest duży, duży kłopot, bo się tam nie dostaniemy. Ja po W dłuższym przemyśleniu zrezygnowałem z tej przerwy. Jest to świadoma decyzja. Jestem po prostu bardzo ograniczonym miejscem. Odeszła mi by ta cała ściana, na której już bym przez tokarkę nie mógł nic sięgnąć, nawet bo tutaj będą półki zamiast tych narzędzi, jakieś oprzyrządowanie do tokarki, noża, etc. Także po prostu, no trudno. Zbliżyłem do ściany się maksymalnie i mam nadzieję, że nie będę musiał walczyć kiedyś, odsuwając ją w jakiś sposób. Jeszcze w DTR-ce jest informacja, że tokarkę należy zakotwić do podłoża 7 prętami, kotwami M18. Tutaj są te kotwy, 4 z lewej, tak, 4 z lewej strony i 3 z prawej. Ja bym nie chciał rezygnować z tych kotew. Może będę je kotwił, ją kotwił, a może nie, może powstanie na wibroizolatorach. Ale po prostu jakby mi się coś tam, że tak powiem, przyśniło, że jednak chcę ją zakotwić, to nie chciałem rezygnować z tego i należałoby to przewidzieć. Tylko że problem dla mnie był taki, może być, że jest bardzo gęsto to zbrojenie. I no cóż, istnieje dosyć znaczne prawdopodobieństwo, że wiercąc te konkretnych 7 otworów w konkretnych, dokładnych wymiarach, trafimy na zbrojenie i będzie problem. Dlatego ja sobie po prostu przygotowałem taki szablon, który pozwoli mi, zaraz wam to zademonstruję, jak to wygląda. No, przygotowałem sobie taki szablon.
Z otworami i mniej więcej tak to powinno być. Jak złapałem miejsca, w których wszystkie te 7 śrub mija mi się ewentualnych po prostu, pod które ewentualnie będzie obrabiarka przytwierdzona do podłoża. Tu są te śruby. To złapałem metodą prób i błędów takie po prostu ustawienie, w którym mijają mi się te wszystkie 7 śrub z tymi po prostu zbrojeniami. Czy będzie mi to potrzebne? Nie wiem. Być może nie, ale nie chciałbym tego eliminować, tej możliwości. Jak zaleję, to już jest po zawodach. Może się uda, a może się nie uda. I wtedy będzie problem. Tutaj jeśli chodzi o... Taki sobie rysuneczek sporządziłem, jak to te śruby rozstawy ich. Tutaj miałem dylemat, bo z jednej, nie wiem, być może nie widzę tego błędu swojego, czy tu jest błąd. Tu mamy zwymiarowane jedną po prostu wartość i drugą wartość, które moim zdaniem są zwymiarowane od tych samych równoległych linii, a pokazują różne wartości. Ja przyjąłem tą, bo suma tych i tutaj tej jest po prostu to samo. Tutaj mamy środek śruby tutaj, nie od tej krawędzi, ale to akurat tutaj jest zwymiarowane, także no nie wiem, no tak jest. Ja tak przyjąłem tą wartość po prostu, że jest niż tą. Ale o co do końca tam chodzi, to szczerze mówiąc nie wiem. No i tak to wygląda. Jestem gotowy, jadę bardzo, bardzo ładnie się uśmiechnąć do betoniarni, żeby sprzedano mi 1/3 kubika betonu urobionego w betoniarni z takim drobnym gryzikiem. I zalewamy. Zawsze jakby się okazało, że to jest za wysoko, można podłożyć coś tutaj pod nogi, podstawkę i wyeliminować to ewentualnie, jakby był nie ten wymiar, ale no ja tak próbowałem i dla mnie tak będzie dobrze. Dziękuję bardzo.